Po takim występie, po takich słowach zabierać głos to jest trudniej jak pierwsze kazanie, które w swoim życiu musiałem wypowiedzieć. No, żeście mnie wzruszyły, jak widzicie, popłakałem się. Takie jest życie, drogie dzieci. Wszystko ma swój czas. Mój czas dobiega powoli końca. Wasz czas jest przed wami. Ale najważniejsze jest to, żeśmy się w tym czasie wzajemnie spotkali. Z wami te parę lat, tyle co żyjecie, ze szkołą od 88 roku. Zobaczcie ile, piątego nawet wcześniej to było. Zobaczcie ile czasu, ile pokoleń przesunęło się przez tą szkołę, przez nauczycieli. Ale jedno jest najważniejsze. W tej szkole był zawsze klimat, był duch, była współpraca. Tutaj przychodząc czułem się najpiękniej. I mogę tylko jedno powiedzieć. Najpierw, drogie dzieci, zapamiętajcie to, czegoście się nauczyły w szkole. I na lekcjach, i na lekcjach religii. Bo dla mnie no nie może być czegoś ważniejszego, by wam powiedzieć, abyście kochały Boga, Ojczyznę i ludzi. To chcieliśmy wam przekazać. I na tych wartościach budujcie wasze życie. A potem zapewniam was, że zawsze będziecie w moim sercu i proszę was, wspomnijcie. I czasem jedną zdrowaśkę. Dziękuję.
Raz, raz. Księże proboszczu, pozwoli ksiądz, że parę słów przyszło mi tutaj powiedzieć. Proszę sobie spocząć. Powiem tak. Na wieść, że ksiądz powiedział, że sobie idzie odpoczywać, to zareagowaliśmy dość z uśmiechem, bo ksiądz jest taką osobą, która odpoczywać jakoś nie potrafi. Znamy się z księdzem, nie powiem ile lat, bo wyjdzie ile ja mam lat. Bardzo we wszelkich sprawach, powiem, które wymagały pomocy zarówno tej i wsparcia, zawsze mogłem liczyć na księdza i każdy z nas. Przeżyłem w tej szkole dużo, dużo lat i przyszło mi pożegnać księdza Który w naszych sercach zostanie do końca chyba, bo związany jest z tą szkołą od początku, jak tu jesteśmy, w tych dobrych i złych chwilach, ale wiemy, że nadchodzi taki okres, że trzeba powiedzieć, muszę odpocząć. Ksiądz jest taką osobą, która nigdy nie odpoczywała, zawsze nam pomagała, zawsze była wsparciem zarówno w tych sytuacjach szkolnych, ale w tych osobistych. Zawsze mogłem liczyć na księdza wsparcie i bardzo się cieszę. Jest mi trudno cokolwiek powiedzieć innego jak dziękuję i zawsze ksiądz jest naszym dobrym duchem i pierwszym przyjacielem i pierwszą osobą, gdzie zawsze ksiądz nas wspomagał wszystkich. Część z grona nie pamięta, jak to był początek, ja pamiętam, gdzie no, sytuacja szkoły była bardzo różna, a ksiądz zawsze znajdował dla nas czas, czy to chwilę, czy więcej, czy mniej. Przygotowaliśmy takie wielkie wspomnienie lat szkoły. Od samego początku, jak to się zaczęło, zdjęcia różnorodne, pani dyrektor Mirosława Rogozińska, moment wręczania pierwszego przyjaciela szkoły, wszystko zostało uwiecznione, a skończywszy na latach obecnych. Więc taka żywa pamiątka do wspomnień.
Dziękuję. Będzie wisieć na naczelnym.
Bardzo dziękujemy. Ksiądz nie tylko jako ksiądz, ale jako człowiek zawsze był osobą, która zawsze miała dobro innego człowieka na względzie. I to jest bardzo, bardzo dla nas motywujące. Zawsze będziemy w trudnych chwilach zwracać się do księdza i nie, że zostawiamy tutaj bez problemów, ale zawsze gdzieś ta pomoc zapewne z tyłu głowy będzie i zawsze będziemy mile księdza gościć przy każdej naszej ważnej sprawie. Będziemy nadal zapraszać i liczę na to, żeby ksiądz nadal był tym najważniejszym przyjacielem, pierwszym naszej szkoły. Najpierw to była gimnazjum i tak pozostanie do końca, jeden dzień dłużej. Dziękujemy, życzymy wielu łask tego do góry, żeby czuwał w zdrowiu, szczęściu, żeby ksiądz wypoczął, ale nie zapomniał, że tutaj ma swoje miejsce i szkoła numer 91 imienia Józefa Wybickiego zawsze będzie na księdza z otwartymi dłońmi czekała, obojętnie czy ja tu będę, czy będzie ktokolwiek, zawsze ksiądz jest tą osobą dla nas bardzo ważną, potrzebną i liczę na to, że ksiądz nadal będzie nas wspierał wszystkim, co możliwe, duchowością, mądrością i powiem, no bardzo, bardzo żałuję, ale również się z tym liczę, że trzeba w pewnym momencie odpocząć, pożyć dalej. Wszystkiego dobrego. I cóż mogę powiedzieć, do zobaczenia.
Dziękuję, panie dyrektorze. Te słowa są bardzo wielkie. Kiedy drogi kogokolwiek poprowadzą przez Naramowice, to tam będę przebywał. Przy tym wielkim kościele proboszcz mi tam przygotował takie dwupokojowe mieszkanko, więc ktokolwiek zechce nawiedzić, będzie dzwonek. Serdecznie zapraszam i będę dalej starał się, na ile siły pozwolą Panu Bogu, Kościołowi i policji liczyć. No bo chciałem kiedyś na tą emeryturę przejść gdzie indziej, no ale policja nie puściła, miłość do szkoły została. Więc kochani, wszystkiego najlepszego. Niech wam Bóg we wszystkim błogosławi. Bądźcie szczęśliwi. Dziękuję.
Może ja to wezmę, przejdźmy sobie.
Drodzy trzecioklasiści, tak tutaj z panią Kamilą po raz ostatni mówimy do was. Uważam, że skończyło się właśnie
Pewien etap w waszym życiu, pewien etap edukacyjny. Przed wami kolejne klasy. Życzymy wam wspaniałych
wyników edukacyjnych, ale nie tylko. Kochani, po prostu obejrzyjcie się teraz tutaj, sprawdźcie sobie, bo tu już powinny być skrzydła. I fruńcie. Wszystkiego dobrego, pięknych wakacji i bezpiecznie wracajcie. Widzimy się we wrześniu, pomachamy sobie. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy Wam bardzo.
Życzymy wam jeszcze bezpiecznych wakacji.